Cześć, z tej strony blackduck. Dawno nie było, więc może zrobimy sobie jakąś bitewkę morską. Tak więc lecimy z flotą przybrzeżną. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Dawno nie było tego u nas na kanale. Tak więc lecimy. Szybko wrzuciło nas do bitwy bardzo. Rzadkość bym powiedział, rzadkość. Mamy misję, aby przejąć strefę i to zrobimy. Weźmy jeszcze się naszykujmy. Niepotrzebne nam są miny, bomby głębinowe. Bardziej miny, jakby miny były. Z chęcią. Dobra, działko duże, nie potrzebujemy tyle pocisków przeciwpancernych. Więcej obeków. A tak o, na spokojnie. No to co? Dobra, tutaj nie ma co czekać, bo już się nam kolega pojawił. Okej, dobra, chodź. Dobra, jest i drugi. Dobra, strefa zajęta. No i niestety leżymy, ale ostrzelaliśmy tego gościa ładnie. Ten nas jeszcze ten kolega dobił. Ale wbiliśmy całkiem sporo punktów, więc teraz sobie weźmiemy pewnie jakiś samolocik. Co my tu mamy? Może być jak najbardziej. Bierzemy sobie dwójeczkę w takim razie. No i lecimy się pobawić z nimi. Przejęliśmy strefę, mamy jedno przejęcie strefy. To jest to, czego potrzebowaliśmy. 4 kile. Najwięcej damage'a na razie w całej grze. A u nich tylko... Nie, ten gościu też jakoś dużo nie zrobił. Ciekawe, on w ogóle się walił? To on się chyba walił tym Lincolnem. Mhm. No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. W takim razie lecimy tutaj.
Wrogowie przejęli strefę.
No i hella. Ale coś powinno ich trafić, chociaż z jedna powinna ich trafić. Nic? Naprawdę? Ale pewnie miałem zapalnik jakiś wstawiony głupi, no dobra. To wszystko przez to, to wszystko. Dobra, jedziemy. Tutaj oni nam się na spawna wpitalają troszeczkę. Na co ja im nie chcę pozwolić. Nie chcę tak daleko, dlaczego tak daleko celujesz, kolego? Obracaj tą wieżę. No obracaj wieżę. Gdzie jest moja wieża? Dobra, okej. No nie. Nie. Ale jesteśmy waleni na razie. Nie możemy uniknąć mielizy. No niestety się nam nie udało, jesteśmy mocno klepani. No, nie jest dobrze, nie jest. No, dobra, jest, zniszczyliśmy mu wieżę uzbrojenia. Bardzo dobrze.
Wróg przejął inicjatywę.
Może chwilowo. Chyba, że już się naprawił kolega. No, już się naprawił. No i niestety nas wywalił. Oj, oj, oj. Bitwa chyba przegrana. Bo ja nie mam już kolejnego pojazdu. Ciężko było. Ciężko. No trudno. W ogóle patrzcie, jakie bydle. Asemi 8-3 nim gra. Brantford. Bydle wielkie. Patrzcie na to. Ale bydle. Dobra, weźmy, wykręćmy po prostu. Kolegę obiliśmy ładnie.
Wrogowie przejęli strefę.
Nie zniszczyliśmy go, co prawda, ale na pewno poczuł, że do niego strzelaliśmy.
No nie, nie mamy. O kurde, no niestety. Nie wyszło nam zupełnie tak, jak powinno wyjść. Ładnie. Dobra, lecimy. Uj, nie jest dobrze. No, mój nie zasłonił, okej. Jest trafienie, ten kolega tam mało ma już życia. Generalnie. Rzućmy się na... Jakoś go nie mogę trafić. Jestem wysoko ustawiony, a. Pewnie dlatego. Obracaj, obracaj! Ominęliśmy go torpedą. Jednostka zniszczona. No i cały czas pada kontrola niestety w tym pojeździe. To jest spory minus. Dobra, bierzemy generalnie samolocik. Tutaj widzę Su-2. Dajemy alarm powietrzny. Taktyczny. Dobra, miejmy nadzieję, że kolega się troszeczkę przestraszy. Dobra, to pójdzie daleko, ale...
Walczyć zacieklej.
No niestety się nie udało zrzucić jej tam, gdzie chciałem. Niestety. Aczkolwiek, no, postrzelaliśmy troszeczkę, nie wyszło to zupełnie. No. A, czas przez przypadek włączyłem. Nie wyszło. Jak jeszcze się walił w mój wrak. No, mam wrażenie, że bitwy morskie stały się o wiele cięższe od ostatniego razu, jak na nich grałem. No, zrobiło się ciężej. Zdecydowanie zrobiło się ciężej. No, nie dostałem przejęcia bazy. Nie wiem czemu. A, bo używałem... No właśnie, no niestety. No dobra.